Dzień dobry, cześć i czołem, siemano, hej. Kurczę, tak przyszedłem, już zacząłem się brać za robotę, rękawiczki założone, a zapomniałem w ogóle wziąć kamerę w dół i się z wami przywitać. W takim razie witam się z wami w tym właśnie oto momencie. Koszulka zobowiązuje, garaż dzwoni, czas na robotę. Zaczynamy. W takim razie może dzisiaj już będzie finish, oby. Nie będę wstępu przedłużał, zabieramy się, a co dzisiaj będzie, zobaczycie w trakcie, bo sam tego nie wiem. No, plan mam taki, że już powycierałem cały silniczek. Zaraz go odtłuszczę i przelecę go trochę polerką filcową, żeby jakoś, jakkolwiek, wiecie, licował się z tym, to nie? Bo tak trochę nie wygląda to w tym momencie, więc trzeba to zrobić tak, żeby to wyglądało razem, podobnie chociaż. Więc lecimy. A, tam, tu, tak nie. To na drugą stronę idzie. A co, już? Już lepiej to fituje, co nie? Z sobą. No. Teraz już jest o wiele lepiej. Jeszcze trochę coś nad tym popracuję. I już w ogóle będzie picobello. Okej, efekt końcowy. Tak się prezentuje. Tu i tak, co by nie zrobić, to i tak by było lepiej, jak było, więc nie ma tutaj jakiegoś wyznacznika, że o kurde, bo było fajnie, a jest lepiej. Tu wszystko będzie lepsze. A tu mam takie cukiereczki. Dobrze pamiętacie, jak wyglądały. A, kurczę. Jakie cukiereczki. <laughs> Jest normalnie ze starości. Takie wżery się porobiły. Pod tym brudem były, co nie? Nie były widoczne. A teraz wiecie, po piaskowaniu, byłem to piaskować. Wypiaskowałem i jest efekt normalnie wow. No. Kurde, ja mam brudne rękawiczki, to ja to brudzę. Zmieniam na nitryle. Dobra, mam założone rękawiczki, teraz mogę to dotykać. To kurczę, wcześniej to brudziłem przypadkiem. Co, można to zakładać? Tak jak ten? No i tak tego ani nie wypolerujemy, ani nic. Łe.
No. No tam lepiej to wygląda, bo jest w kolor, ale kurde, no i tak z tym nic nie zrobimy. Szpilunie. Szpiluniunie. Tu chyba było. Nie, jebać tą szczelkę jest taka zasyfiona, że to aż szkoda by ją dawać. Szpilki jak wyglądają? Wszystkie tak samo. Czyli syfiaście, a przynajmniej są takie same i tutaj. Dobra, trzeba to jakoś przeczyścić lekutko. Czym? No oczywiście, że nie tym. To zamknij. To na tu. Tym. Spróbujemy. Dobra, ładnie, gwincik się czyści. To ja porobię wszystkie i się włączę. No i okej. Okazuje się, że jednak nie wszystkie szpilki są takie same. Są dwie takie i dwie takie. Czy ja dobrze to widzę, czy nie? W ogóle każda jest inna. <laughs> Każda jest inna. Chyba że tą obrócę. Dobra, dobra, tą. No to nie, dobra, okej, już są cztery takie same. <laughs> Gitara, dobra, montujemy. Hopa, hopa. Wkręca, ta się nie wkręca. Klasyczek, co nie? No dobra, coś tam. Powoli się wkręca. Jak one mają głęboko wejść? Ktoś to wie? No ja nie mam pojęcia. <laughs> Jak takie te mają głęboko wejść? No to wiecie, kontrę się zrobi i się wkręci, co nie? Hop, co to jest? Dyszku chyba. To nie. Dyszku? No dyszku. Dyszku? Halo dyszku. O, jest dyszku. Stąd weźmiemy nie, też nie. Nad tym bardziej nie. Okej. Czyli nie wiem, gdzie jest dyszka. <laughs> 14, 5. O. Nie wiedziałem. Wszystko gdzie co jest, to wiadomo, tak? Hop. I sobie można ładnie wkręcać do oporu, czy zobaczymy jak daleko idzie. O, co, i tyle? A jak to teraz będzie fitować z czapką? O. Kurde się to wywraca wszystko. Śpierdzielnik by się nadał, żeby to postawić na czymś, żeby to się kurde nie gibało. Możliwe, albo i nie, nie wiem. Nie mam pojęcia. Zresztą przecież ja mogę do oporu tu wkręcać, to i tak nie będzie działać. Dobra, to tąśmy trochę wkręcili. Teraz drugą jakąś się wkręci. Ty, dobra, to chyba do oporu się kręci. No to git by było chyba. Rozkręcić. O nie, nie ta strona. O. No normalnie zaraz mnie trzepnie, co nie? Zaraz mnie to trzepnie. Czemu to nie może stać tak o? Czym ja tą sobie mogę podeprzeć? Nie wytrzymię, no nie wytrzymię. Normalnie nie wiem, czym nawet to podeprzeć. Oh, sacre bleu. Patrz. O. Kurde, zupełnie inna robota. Nie wywraca się. Tak, koordynacja. Jednym zakręcam, drugim wykręcam. No i fajnie. Ty, a jak drugi młotek z drugiej strony podłożę, to już w ogóle będzie wow. Będzie wow. Ja. Kurcz, ale dobra robota się robi. To prawie sama. Hop. I kręcimy. Tiruriru. I opa. I mi się już wkręcają nakręteczki. To trzeba bardziej skontrować w takim razie. O. I co, dokręcimy jeszcze? O, tak.
Opa, super. No i kolejny myk. Okej. Ciach. Kurczę, ale fajnie. Tu jeszcze są te podkładeczki. Kurde, to też jakoś trzeba przeczyścić. No co to takie syfiaste? Zaraz coś się wymyśli, jakoś się to wyczyści. Okej, alright. Podkładeczka, podkładeczka. La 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 la. Hop, hop, hop. O Jezu. I wszystkie kurwa ściągnął. Jedna jest taka najładniejsza. To ją damy w najbardziej widoczne miejsce. O, hop, hop, o, hop. Hop. Na miejsce, kurde. O, a ty czemu żeś wypadł? Ajajajajaj. Proszę tutaj. Patrzcie, nawet duży jest namagnesowany już. W takiej robocie. Dobrej. No i czemu uciekasz? Długa dycha. Żebyś się wkręciła chociaż na początek, co nie? Dobra. A nawet się już mogę. Dobra. Okej. Okej. Spoko. Nie za mocno. Opa. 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 O, i już. I więcej nie tykać, dokręcone. Super. Fajno, ekstra. No i dobra, coś się dzieje, coś się robi. Ja pierdolę.
Luźna jak skóra na wężu, kurwa ty.
Śrubę trzeba skrócić.
No, bo kurwa zaraz pierdolnie coś w gwincie. Chyba że ją po prostu kurwa hefniem oddał.
<laughs>
Już można. Przecież to jest staliwo wszystko. No, można na dole hefnąć i delikatnie przeszlifować, żeby się w oczy nie rzucało już. Równo tylko, żeby ją ułożyć w dwóch punktach.
No najpierw spróbujemy, wiesz, leciutko tą...
Tu, tu i tu i chuj.
No, najpierw leciutko, wiesz, śrubką się załapię, zobaczymy, jak to wygląda i najwyżej się leciutko...
Bo tu też nie ma ile ubrać z tej śrubeczki.
No.
Bierzemy piekarnik. Zrobicie tak. Widzisz, bo tu nawet w tym silniku, kurwa, jakby to było dobrze, nie?
Nawet by to pasowało na tą.
Mhm.
I co? <laughs>
Dobrze, że to się wszystko trzyma, nie? A to sobie skręcimy na sztywno i to będzie ładnie.
Czy to na dół to można nawet śrubę chyba wsadzić? No. Łapie, patrz ile regulacji jest. Teraz to jest kurwa regulacja.
Znaczy to teraz wejdzie.
Regulacja mocy gaźnikowej, kurwa.
No nie.
Czekaj. No ale to, bo to wszystko, wiesz, tu trzeba dostosować po prostu. Może tak.
O, prawie.
I niewiele brakuje.
Dół się na jeden, rozszerzy się dół i może siądzie.
Czekaj, bo właśnie o to chodzi, że... Masz tam, weź dawaj śrubkę dolną wsadzimy. To teraz to już kurwa na gorąco po prostu będziemy robić.
Widzę coś? Widzisz mnie?
Widzisz mi? Kurwa, widzisz mi? No i tu gruba podkłada wiedzie i chuj, przecież to wiesz, jakby to miało się przynosić jakiś moment obrotowy, to by go wymieliło z ramy, nie? O, to jakoś tak to powinno być.
Nie, u mnie.
No to ustaw u siebie. Tak, żeby tobie tam.
U mnie to bym musiał, czekaj. Ściągnąć się z tego. O. A co, kurwa, czekaj.
Dobra.
<laughs>
Urwał, kurwa, urwał. Dobrze jest. Czemu chciał?
Tak, bo mam dwie podkładki zamiast.
Patrz, człowieku. Człowieku, kurwa. Człowieku, to jest lepsze jak... Patrz, człowieku, nawet nie widać, że tu było wiercone, bo tu nie było.
<laughs> To jeszcze nie było.
No zawsze tu też można zrobić regulację, nie?
No, leciutko.
Wtedy się cały silnik od ramy troszkę odsunie.
Tak. Leciutko.
Dobra.
Okej.
Teraz załóż ten kurwa cały zajzajer, tylko żeby on był... To też wszystko odpowiednio Patrz, i to nawet...
Tak.
Patrz, i wyżłobienie na silniku jest nawet pod tubkę.
I to chyba tak miało być.
Łapie, to fabryka tak robiła.
Prawie. Prawie.
Dobra, tylko teraz pytanie, czy samym wiertełkiem tu? No bo otwornicą będę jechał w dwie strony, nie?
Czekaj. No ta. I tak, podkładka już jest tak troszkę na styk, ale jest jeszcze ta większa. Bo ja jeszcze, patrz, takie trzymasz?
Mhm.
Jeszcze takie śmierdziele bydlaki przyniosłem.
Pa, bydlaka.
Że to...
On to zasłania aż do wydechu, kurwa.
<laughs> On jest aż taki, co nie?
No, to klasa jest, to fajne. Znaczy nie wiem ile, bo nie widziałem, bo akurat palcem zasłoniłeś, ale wierzę ci na słowo.
Aha.
Pokaż, pokaż, pokaż.
No to masz takiego śmierdziela bydlaka sobie zobacz.
To chłopie, to jeszcze można ryzać, a ryzać, kurwa, to już miecha. Ale można wziąć tą dyszkę, założyć i od samej tej strony tylko wjechać.
Ja bym... Spróbować, tak, bi, no.
No, tak jak kurwa brzeszczotem.
Dobra, to sobie leży, ja trzymam.
Dwie nóżki. Bo frezów tu nie mamy żadnych, nie?
Nie.
W chacie mam, kurwa, muszę do Kamińskiego dać tyle fajnych rzeczy. Ja muszę być przymierna, a tu nie ma opcji na przełączenie się, tylko schować.
No, nic to nie daje.
Twarde skurwysyn.
O.
Gdzie to zdjęcie zobaczyć, o co w ogóle warta świeczka jest.
Czyli na dół założymy i na dole poszerzymy o dwa ząbki i już wtedy siądzie.
Mówisz dół?
Kurwa, wióra.
No uwaga, bo jak coś się w kolano wpierdoli, to może być niewesoło wtedy.
No.
Grzechu tak się na jakimś śrubce no, kolano wpierdolił, przecież mu spuchło kolano całe. Wodę musi do lekarza chodzić.
Ja nie chcę, żeby mi kolano spuchło.
Kurwa, nie tańcz, kurwa, nie tańcz, kurwa.
Skurwysyn.
W tej ramy, w te silniki, A bo ty na lewych jechałeś, wariacie. No lewe obroty były.
Nie, były prawe, teraz się przeliczyłem.
To ile mówisz?
No z dwa.
Bo tego piwa też sobotę do roboty idzie. On pisał, że idzie do roboty.
Ja dupę. Ja pierdolę.
Pisał, że idzie do roboty. Ale ten. Ale...
No co, dół spróbujemy najpierw, żeby sobie już wisiał.
Teraz to nie chlupnąć, kurwa.
Jeszcze, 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 jeszcze. O, o, o.
Dobra.
O.
Ja go nawet bez podkładki, bo i tak będziemy dopasowywać, żeby tylko nie odfrunął.
Załóż sobie. O.
I teraz druga śruba jest?
Ja mam.
Oj, kurwa, oj. To teraz ten sprzęt.
Kurwa.
No ale to nagniesz z jednej.
No właśnie.
Ja bym jeszcze dół pierdolnął. Że zrobił dwie takie same, kurwa, do 16, chuj.
No i chuj.
I będzie luz. No. Idziemy. Silnik pasował? Jak tata wam.
Aż miło.
Aż będzie miło popatrzeć dzisiaj.
U ciebie jest git, nie trzeba.
Nie trzeba lizać?
Jest. Jeszcze, jeszcze.
O kurwa, czy...
<laughs> Za dalej. O.
Jest ta kurwa nakrętka teraz.
To butem.
Kurwa, bić pod butem trzymać. Dobra. Aha, czekaj, to za dobrze poszło. Kurwa, to tak łatwo poszło.
Nie chuj.
Nie, no idzie coś z tego. Tutaj u mnie jest okej.
No a u mnie teraz się schowało całkowicie.
No to dawaj, wsadź.
No nie da się. Nie, nie wsadzę.
No jak u mnie kurwa idzie ustawić na centro. To ustaw tak, żeby u ciebie było centro.
No. Nie, nie chuj, nie wsadzę.
A co, w ogóle nie idzie centralnie ustawić?
No. No nie.
Cześć, Ty kurwa.
Czekaj, trzymasz go? Dobra, nie będzie bujał.
Tylko że teraz nam zablokowałeś ruch <laughs> chyba. Bo silnik się podniósł.
<laughs>
Na nóżce. No, trzeba go z tej nogi wyjebać.
Nie, nie idzie tego kręcić.
A tego?
Czekaj.
I daj go jak najwyżej, jak nie chce. Czekaj, czekaj, bo bijesz blachę. Dobra, wyciągnij. Jeszcze jedną gradację z góry ściągamy. Nie ma co się kurwa już jebać.
No, można tak, okej.
Żeby w miarę prosto było. No kurwa, u mnie jest centrum. No. Czekaj. Patrz, pyci kłaczek. Pokaż moteczek. I teraz dobij. A kurwa, czekaj, stop, stop, stop. No. Welcome to Pyry.
Dobrze, u mnie tam troszkę leciutko widać dziurkę, ale to już jest.
No bo masz małą podkładkę.
No. Ale no chuj. Co? To dużą myślisz, żeby dać? Tą wielką? Nie, bo ja mam tą samą co ty.
Pokaż. Bo tu. No to duża zakryja mało. Czekaj, zobaczmy, bo tu dół też kurwa.
Co?
Teraz zobaczmy, czekaj.
No? Nóżkę?
No, jak on stoi na nóżce, to... Stoi na nóżce.
Oj, no czemu nie stać? No to co? Chuj, skręcamy, no. Czy...
Chłopie, tego nawet nie trzeba kurwa patrzeć, tu nic nie wyleci kurwa.
<laughs> No i git. Ale nie, nie możemy skręcić, bo przecież musimy go muszę go jutro zabrać.
Tu nic nie...
No ale dobrze, jest spasowany i tak naprawdę tylko pokrywę. Tego nie będę heftał, tylko pokrywę od spodu. Psyk, psyk, psyk.
No tak, bo to kurwa to wiesz.
To nie ruszysz tego. No i git.
Zobaczmy, czy tam plastikowe pokrywki.
Pasują?
Żeby tu, czy wszystko... Ta była z tej strony, nie? Z wierzchu chyba ta.
<laughs> Znowu. O, tak. O, dobra.
Rozjeb plastik, kurwa, motor. Nie, tutaj nic nie koliduje.
A, tu nic się nie stało z tym. Okej.
Jak dla mnie ekstra.
Tak, jest. Nie, kurwa, zaraz że ci ktoś by nadepnął. Co ty, chcesz z nóżki spuścić? O, dobra. Dobra, trzymam, trzymam, trzymam.
A wiesz, co teraz można zrobić?
Co?
Można nim wyjechać na zewnątrz i to wszystko zapryskać czarną farbą podkładową.
No. Można.
Bo się nie chce w oczy nawet rzucać.
No i co, silnik pasuje? Pasuje.
Co kurwa nie pasuje? Ma pasować.
Już go tylko lekutko się usprawni i będzie luks. Także tak to wygląda, co nie? Za dużośmy nie zrobili. Ale tu były... A, szkoda gadać nawet. Pokrywa nie pasuje, będziemy musieli ją pasować jeszcze i w ogóle. Tu to on tylko był przestawiany z miejsca na miejsce dzisiaj, więc...
Pomalowane kurwa, rozwiercono otwory, kurwa. Pasowanie silnika kurwa w ramie.
No chociaż tyle. Dużo też no, nie było jak pokazać, bo kamera tylko przeszkadzała, a trzeba było robić i ten...
Wszystkiego nie można pokazać.
No plan się dzisiaj nie powiódł. No, miało być inaczej, miało już wszystko ładnie siedzieć tutaj picobello, no ale tu jeszcze przypomniało się, że linka przechodzi od tego i szkoda gadać. Jednym słowem ciężko dzisiaj, ciężko, a jak już tak wszystko idzie ciężko, oporowo, to nie ma sensu tego dalej ciągnąć, tylko trzeba zakończyć, bo to człowiek jeszcze bardziej tylko się będzie wkurzał i jeszcze się coś popsuje, więc na dzisiaj kończymy w takim razie. Dzięki, że oglądaliście ten odcinek, albo nie oglądaliście, nie wiem. Dopiero się dowiem za jakiś czas, jak to zmontuję i wrzucę. Dzięki, możecie coś tam zostawić na dole. Widzimy się przy następnym dubaniu. Mam nadzieję, że w końcu się uda to złożyć już przy następnym odcinku. No i tyle. Trzymajcie się, siemano, do zobaczenia, cześć.